Zapraszam na G2A, gdzie znajdziecie gry w dobrych cenach. Link w opisie. Lubisz oglądać shoty z roleplay? To pamiętaj, że streamuję codziennie od poniedziałku do piątku na Facebooku.
Jakie plany na złego betona? No po prostu nie wiem, czy to trzeba jakoś specjalnie tłumaczyć. <laughs> Nie wiem, czy trzeba tu specjalnie coś tłumaczyć i czy <laughs> trzeba specjalnie wdrażać jakieś wielkie plany, żeby wszyscy <laughs> wiedzieli, o co chodzi. No po prostu jest zły, no. Co mam ci powiedzieć? Po prostu jest nie w sosie. Jak to się przeniesie na rozgrywkę, czas pokaże. Zobaczymy. No. Muszę jechać do motelu. Odstawić parę rzeczy.
Będzie można ją
Oni chyba mają spotkanie nadal. Kurwa, ile ludzi. To jest 1/3 serwera tutaj w tym pomieszczeniu. Robi mały zacierz na buzi. I kozak.
Pewnie stary coś będzie miał do dodania jeszcze.
I w jakiej sprawie?
Tak ogólnie. No tak w sumie to chyba wszystko omówione.
Okej. Jakieś pilne tematy, o których powinien wiedzieć? Nie.
Dwa odbicia wczoraj były.
Jak poszło?
Mniej pilnych. Jedno nieudane, drugie ledwo.
Okej.
Ale udane. Policja wczoraj miała na banku długą, która w Helce zajęła sobie najwyższy dach w okolicy. I
Co zrobiła?
Policja sobie wzięła długą na napad, tylko że długa była w Helce i zajęli najwyższy dach i no z tego dachu pozamiatali.
Okej.
No i wczoraj ta laboratantka, co ostatnio nam gdzieś na czysto przerabiała koks, to ciemnemu wbiła kosę, więc będziemy...
Czyj to jest pies?
Mój?
Czy możesz z nim coś kurwa zrobić? Nie wiem, nie karmisz go?
Karmię.
To w czym kurwa jest problem? Przecież normalnie porozmawiać nie można.
Nie słyszałem.
Coś ogarniesz, czy...
Tak.
Nie rozumiem. Ja mogę tego psa zaraz ogarnąć, nie ma problemu.
Chodź, Sara.
No kurwa, leży i dziamka. My tu mamy spotkanie, gadamy, a pies... No mów dalej.
Tak, była ta laborantka na mieście, mieliśmy w sumie przerabiać, zgłaszać się do niej, ale wbiła kosę ciemnemu, jak się spotkali gdzieś, nie wiem.
Co zrobiła?
Kosę wbiła mu w brzuch.
Gdzie jest ciemny?
Po prawej siedzi.
Opowiadaj. Jak to się stało, że jakiś chucherko ci wbił nóż? O co chodzi? Nie rozumiem. Halo? Ciemny.
A, nieważne, nie słychać mnie. <clears throat> Jeszcze raz. Spotkaliśmy się na drodze, ja gadałem sobie z bykiem.
Przy chodniku, co prawda na trasie pod prąd. Wjechała we mnie, zaczęła się wymiana słów.
Co to znaczy wjechała w ciebie?
Wjechała we mnie journeyem. No, jak stałem na drodze, co prawda pod prąd, ale no widziała mnie.
W sensie w twój samochód czy w ciebie?
Tak, w mój samochód, no.
Weź tak, używaj takich, nie wiem, pełnych zdań na przykład i będziecie wiedzieli, o co chodzi.
Mhm. Okej. Zaczęła się wymiana słów. Byku sobie pojechał na wózku, bo tam oparzony jest mocno. Jeździ na wózku aktualnie. I jak sobie tak gadaliśmy, to wyciągnęła kosę, nie zdążyłem wyciągnąć broni, odsunąć się i dostałem z tej kosy.
Ojej, dobra. Co mówiła? Pamiętasz?
To były bardziej takie, jakby to powiedzieć,
Mówisz, że dyskusja była.
takie bardziej wzdychania, o, coś w tym stylu.
Słucham?
Coś typu coś takiego, no.
A i to nazywasz dyskusją?
Wymianą słów, coś takiego.
Nie, nie kumam zupełnie. W sensie słyszałem, że ta dziewczyna jest jakaś postrzelona, ale no, tego też nie rozumiem. I mówisz, że robisz... Nie kumam. Rozmawialiście, czy co robiliście? Bo...
No, wysiadła mnie z journeya, podeszła i zaczęła tak wzdychać, a ja wtedy zrobiłem tak samo do niej i wyciągnęła, no te, nie wiem jak to nazwać, ale po prostu taki dźwięk, no.
Wzdychać?
Tak jak to przed chwilą zaprezentowałem, zrobiłem tak samo, byku sobie odjechał i wbiła mi kosę, kiedy nie zdążyłem się odsunąć, no.
Wzdychać.
Potem walnął ją w samochód.
I nie ogarniam, dobrze. I od dzisiaj szczególna uwaga, jak ją spotykajcie, kurwa, nie podchodźcie blisko, skoro ma zakirany gdzieś nóż, a już tym bardziej nie przyczyniajcie i skoro tu jakaś wariatka postrzelona jest, bo mam wrażenie, że to tutaj właśnie zaszło. A poza tym, no to giga minus, że się dałeś tak zrobić jakiejś kurwa zwariowanej kobietce kiklu.
Ta, no.
No ja pitole, nie spodziewałbym się tego.
No, od pająka wyszła propozycja, że jak ona będzie gdzieś na mieście, to żeby ją po prostu złapać i wsadzić do klatki.
Słucham?
No, wyszła propozycja, żeby jak gdzieś się pojawi na mieście, to żeby ją schwytać i przepytać i wsadzić do klatki najwyżej.
Co my w tej klatce z nią będziemy robić? Przepraszam bardzo. Wy się kurwa psem nie potraficie zająć.
A to nie mój pies.
No ta, no nie twój, nie mój, nie Roka, no nie Muchacho. Nikogo to kurwa pies nie jest, tylko siedzi i skomle, wychodzi na to. To jest żywego człowieka chce się tu przyprowadzić, go zamknąć? Super, też będzie. A, to nie moja. To nie ja ją zamknąłem.
Zdechnie, zgnije i będzie śmierdziało. No, także zastanówcie się, co chcecie zrobić, a jak już chcecie to zrobić, to zróbcie jakiś dobry plan. By tu więcej pajzlu nie było i pożytku z tego całego zamykania jej. To tyle w temacie. Co poza tym ciekawego? Czyli nic. Świetnie. Kontynuujcie spotkanie. Rozdzielę robotę. Jadę do metelu, odstawić rzeczy. Wracam i mam nadzieję, że mnie gdzieś przydzielisz. Najlepiej do nowych osób. Chętnie je poznam. Ponoć mamy 3. Jeszcze ich nie widziałem. Do zobaczenia.
Do jakiegoś napadziku chcesz?
Prawda, to prawda.
Wszystko mi jedno.
Ok.
Coś za jeden. Kurwa, to ty. Oh, wystraszył tym pasem, kurwa, i kaburą.
Na pewno, stary, wszystko dobrze.
Zająłeś się psem?
Tak, zająłem.
Co on tak skomle?
Po prostu tak ma.
Ułożyłeś go w śmieciach.
Taka rasa.
Co z ciebie za opiekun?
Położył. Sam się położył.
W śmieciach.
Najwyżej lubi.
Garnij go, weź go kurwa na spacer, kup smakołyka, nie wiem. Może mu się coś stało.
To są dźwięki peda. Ja pitole. Przecież ja tego psa zamorduję. Poważnie, kurwa, wrzucę go do rzeki. Jak będzie tak jączał. Naprawdę. Ja pitole. To są dźwięki peda i on cały czas tak będzie wył. Cały czas? O, nie, naprawdę, to się źle skończy. To się źle skończy, czaty. Ja wiem, że piesków się nie rusza w grach, no nie? Ale... Zły czas sobie ten pies wybrał. Jakoś wcześniej tak nie jączał. Może ma życia mało. Może go trzeba wyleczyć, nie wiem. Że nigdy tak nie jączał. Tyle ten pies już jest. Nigdy nie było tak, że leżał i jączał. I skomlał i takie tam.
<clears throat> Stary?
Tak.
Gdzie jesteś?
No, jestem tu, gdzie miałem być. No.
No
Bo Merydon nas goni.
Wsiadasz, czy nie?
Oczywiście. A jak nasz największy wróg został zajęty.
A mnie nie ścigali, to wiesz. Bójcie, najwyżej się ustawię i wam pomogę.
Helikopter nadlatuje.
No chuj.
O, niezły kombo.
Drugie Mary dojechało. Dwa Mary i helikopter.
Powodzenia, uważajcie na długą.
Ten co jeździ w kółko sobie.
Może jedna osoba dojechać.
Policja na Marabuncie będzie, jak ktoś chce tam sprzedawać.
Muszę ogarnąć jakąś furę, żeby mi pomóc. O, tu sultan chyba stoi.
Mamy trytytkę.
No to tym bardziej powodzenia.
Potrzebujemy czwartej osoby, kto dojeżdża? Ubrani na czarno. Czwarta osoba.
Niech dojedzie jakaś jedna osoba.
Co, gdzie, jak?
Witam, kto może dojechać ubrany na czarno.
Ja mogę.
To dawaj na czerwony garaż.
Tylko, że to
Słucham?
No jestem na bazie, odkładam 3000 towaru ponad.
Czy ktoś jest na mieście, żeby szybciej podjechać?
My jesteśmy na lotnisku w czwórkę.
Za minutę będę.
Charger
Charger dojechał.
Pewnie zamiast helikoptera.
Mamy helikoptera, Chargera i Yamahę.
A, czyli zamiast jednego motoru?
Full wypas.
Możliwe. Nie widzę Mary.
No to pewnie Charger za Mary.
Jadą do nas, powiem.
Pewnie to. Lecę.
Tu już nikt nie bierze.
No to zmieniamy miejsce.
Charger goni, no nieźle.
Dojeżdża drugi Charger. A nie, Vapid, przepraszam.
Harager.
Mamy Vapida, Haragera i helikopter. Motorek.
Jestem już w urzędzie.
Stary, wysłać ci live'a?
No i nie potrzebuję. Przyjedziecie na garaż czerwony, piętro czwarte, czyli cyferka czwarta na ścianach i na nim się zatrzymacie i tam będziemy strzelać.
Dobra, powiedzcie, jak będziecie gotowi, to
Ja z motorem zabezpieczymy górę, jakby helikopter miał lądować. Tylko nie wjeżdżaj motor po prostu na dach, tylko się czai przy wyjeździe. I czekam na motora, aż dojedzie.
No ja już jestem na trójce.
No to możecie wjeżdżać spokojnie.
Jestem na czwórce.
Jak to helka nisko lata.
Jak nas goniła, to myśleliśmy, że do tunelu wleci.
To mamy się strzelać na tym czwartym?
Na czwartym się będą strzelać, my zabezpieczamy dach, gdyby helikopter wylądował.
Dobra, git.
Jak nie wyląduje, to będziemy im pomagać tam na tym czwartym. Helikopter póki co krąży.
Jesteśmy na czwartym.
Dwóch policjantów jest w helikopterze.
Wapit po drugiej stronie.
Krzyczeliście do niego?
Strzelam.
Dobra.
Zjechali na... Chodź, Christopher, chodź, chodź, nie odbierz.
Biegnę, biegnę.
Helka będzie lądowała góry.
Chodź tu za auto.
Policjant krzyczy, że fajnie, że w ogóle coś krzyknęliśmy.
Bo krzyczeliśmy.
Obaj krzyczeliśmy do nich.
Helikopter ląduje na dachu.
Helka ląduje na dachu.
Motor orientuj się. Albo nie ląduje, lata sobie nadal.
Właśnie nie wiem, co się stało z nim.
Chodź do lewej, chodź do lewej.
Nie wiem, co się dzieje. Ja jestem na klatce schodowej, jakby co.
Schodzimy piętro niżej, spróbujemy. Spróbujemy ich okrążyć.
Co oni robią?
Helka ląduje.
Nie ląduje, przeleciał znowu w drugą stronę.
Nie, znowu przeleciała, no.
Dobra, motor kontroluj, ja dojeżdżam razem z nimi.
Git, ja stoję na maksymalnym piętrze.
Policjant na czwórce strzela do mnie.
Dojeżdżamy ich. Stary, trzymaj się.
Na czwórce jest.
Policjant wylądowała na... Nie.
Leży jeden?
Down.
Jeszcze jeden na schodach.
A to mój.
Jeszcze jeden dwóch za barierkami, dwóch za barierkami, uważaj.
Helikopter wylądował.
Dwóch przy helce.
Jak to się kurwa nie...
Jeden leży, jeden leży.
Policjantka down, policjantka down i został ostatni tam.
Drugi leży, drugi leży.
I co jest z tym
Ładnie. Jeszcze jeden policjant strzela od dołu.
Został jeden na dachu.
Na dachu ja jestem.
Na schodach, na schodach, na schodach. Muszę się zabandażować.
I podjadę go blisko odpowiadego.
Czy bandaż? Dojedźcie go na tych schodach.
Leży.
Pięknie.
Bardzo ładnie. Jeden nasz ranny na środku. Jedna pompa, no nie trafiłem to.
Radiszek? Cześć. Co tam, co tam?
Znaczy, kurwa, mi się wydawało, że jestem dość blisko, nie?
Zaniosę go pod Jackala naszego.
Nie wiem, o co chodzi.
Wy się co robicie?
Prawda, nie wiem, o co chodzi.
Cicho na razie strzelali.
W sensie strzelałem chyba prosto w nich, nie?
Jest już git, jest już git.
Widocznie byłem za daleko. A miejscówę miałem idealną pod to, nie? W nim zadałem obrażenia, ale nieśmiertelne. To mi się zdaje. Macie tego naszego?
Tak, wkładam go do Jackala.
Dobra, kozak. Pamiętaj, żeby przeszukać dwóch policjantów ty, skoro się nim zająłeś. Uuu, w helce 150 amunicji, 3 wytrychy i śrubokręt.
Ładnie.
Dobra, przeszukuję tą kobitkę, co jest tutaj, na daszku. No, jak nie położyłem. Ja położyłem jednego policjanta tam, o, tam leży. Właśnie go przeszukuję. No. Mój padł później, jak weszły plecy od schodów. Dobra, zabieram sobie pistolet, paralizator, kajdanki, bandaże, aż 4. Radio, amunicję, śrubokręt, bodykam, nadajnik.
Radyczek?
O, kawę to zabieram.
No już jest.
Sorry, ale jestem kawoszem. Cholera, $6.
Miło.
Ojeny. Ja to ja ci dorzucę jeszcze do tych szóstki szóstkę. Dwa razy bogaciej będzie zawsze, no nie? 22 sztuki papierosów, znaczy paczki papierosów. Urwa. No nieźle. Dlatego hajsu nie masz. Może pomyśl, że rzucić to palenie w pieron. Bo ja wiem.
Części do broni, zabiorę kajdanki, zabiorę radio, zabiorę GPS-a, zabiorę bodycama, zabiorę...
Myślałem, że zwiększyć zasięg na pompie. Myślę o tym intensywnie właśnie teraz, wiesz, bo teraz moim zdaniem byłem naprawdę bardzo blisko i ten jeden strzał, no nie, musiałbym zobaczyć shota, ale wydaje mi się, że był prosto w tego policjanta i nic mu się nie stało. <laughs> Kompletnie nic. No. Dobra, jadę z tym jackalem na szpital. Wy sobie pogarniajcie wszystko.
Dobra, jadę na bas.
Zabrałeś innych ze sobą?
On w ogóle nie jest akcji.
Co to za brawuś?
A, dobra, nie
A, to motorek.